Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiaj krótko powiemy, czym jest udział w rynku, takie omówienie podstawowych pojęć. Zacznijmy od definicji. Udział w rynku, z języka angielskiego market share albo share of market, to stosunek ilości lub wartości sprzedanych przez firmę produktów do ilości lub wartości całego rynku za dany okres, na przykład za wybrany rok. Ilościowy udział w rynku dotyczy wolumenu sprzedaży, czyli na przykład sprzedaliśmy 100 aut, na całym rynku sprzedało się 1000 aut, no to mamy 10%. Udział w rynku wyrażonym wartością sprzedaży dotyczy wartości sprzedanych dóbr lub usług. Na przykład cukiernia sprzedała ciasta w ciągu roku za 2000 zł, natomiast wszystkich ciast w danej wsi sprzedało się za 10 tysięcy złotych. W związku z tym taka cukiernia ma 20% udział w rynku, no bo jak podzielimy wartość jej sprzedaży przez wartość sprzedaży na całym rynku za dany okres, no to nam wychodzi 20%. Na koniec mamy jeden przykład. Mamy firmę Januszex operującą załóżmy w Bytomiu, która sprzedała 100 samochodów w ciągu roku za kwotę 5 milionów złotych. Wszystkich nowych samochodów w Bytomiu sprzedało się 2000 sztuk za łączną kwotę 75 milionów złotych. Januszex ma udział w rynku 5% liczone według wolumenu sprzedaży, czyli liczby sztuk, albo 6,2% liczone według wartości sprzedaży. To tyle na dziś. Dzisiaj mamy bardzo krótki, prosty odcinek, bo pojęcie też jest bardzo krótkie i proste. Jak się podobało, zapraszam do subskrypcji. Z tej strony BandanaTrader. Cześć.